dwudziestego szóstego kwietnia starosta kozienicki Krzysztof Wolski oraz burmistrz miasta i gminy Głowaczów Hubert Czubaj uczestniczyli w odbiorze inwestycji drogowej w Ursynowie.
Przebudowa drogi powiatowej siedemnaście jedenaście W w miejscowości Ursynów, która polegała na dobudowie chodnika o szerokości metr osiemdziesiąt. Wraz z inwestycją wykonaliśmy także odwodnienie tej drogi, czyli rowy zostały wyprofilowane, utwardzone korytkami oraz ażurami. Zastosowane także zostały barierki, tak aby zabezpieczyć ludność chodzącą po chodniku, tak żeby nie wpadła nam do utwardzonych rowów.
Długość chodnika to pięćset sześćdziesiąt siedem metrów. Wartość inwestycji to ponad milion trzydzieści siedem tysięcy złotych, z czego osiemdziesiąt procent sfinansowane zostało ze środków Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg, natomiast dwadzieścia procent z budżetu gminy Głowaczów.
Chciałbym bardzo serdecznie podziękować panu staroście, który pozytywnie zareagował i przychylił się do wniosków moich, mieszkańców i również radnych o to, aby ta inwestycja w tej miejscowości powstała. Złożyliśmy się na to wspólnie. Gmina Głowaczów zarezerwowała wkład własny w postaci ponad dwustu dwudziestu czterech tysięcy. Bardzo serdecznie dziękuję Radzie Miejskiej w Głowaczowie. To była decyzja jednomyślna i mimo wielu potrzeb i wielu inwestycji na terenie miasta i gminy Głowaczów znaleźliśmy i wygospodarowaliśmy środki właśnie na wkład własny, co było motywacją dla starostwa powiatowego i samego pana starosty, żeby złożyć wniosek właśnie na powstanie tej inwestycji w tej miejscowości. Udowodniliśmy, że współpraca przynosi spodziewane efekty, przynosi sukcesy. Jestem przekonany, że dalej będziemy rozbudowywać chodniki przy współpracy między miastem i gminą Głowaczów a starostwem powiatowym w Kozienicach.
Jest wspaniała inwestycja, która była oczekiwana od wielu lat, ponieważ mieści się w Ursynowie również szkoła prowadzona przez stowarzyszenie. Dużo dzieci dojeżdża rowerem, dochodzi pieszo. Do tej pory nie było żadnego chodnika, były pobocza, które nie do końca spełniały te warunki bezpieczeństwa dotyczące ciągu pieszego. Sam wizerunek w ogóle tej miejscowości mocno się zmienił. Te barierki, które tutaj są przewidziane przy tym chodniku, również są bardzo pozytywnie oceniane przez mieszkańców jako dodatkowy element bezpieczeństwa ruchu drogowego. Chciałbym podziękować serdecznie panu burmistrzowi miasta i gminy Głowaczów za bardzo dobrą współpracę. Dzięki temu mogło się tą inwestycję spiąć i w bardzo szybkim tempie zrobić, bo ona się pojawiła niespodziewanie, jeżeli chodzi o możliwość pozyskania środków. Natomiast w ciągu praktycznie no, tygodnia mieliśmy już i wnioski złożone, i przetargi wykonane, i przygotowane wszystkie dokumenty, które dzisiaj finalizujemy poprzez odbiór tej inwestycji. Nie ma żadnych uwag, wszyscy są zadowoleni. Myślę, że posłuży długie lata mieszkańcom tej miejscowości.
W imieniu mieszkańców chciałam podziękować panu burmistrzowi miasta Głowaczów i panu staroście powiatu kozienickiego Za dobrą współpracę, dzięki której mamy ten piękny chodnik. Na pewno będzie bezpieczniej, jest ładnie i cieszymy się z tego. I Ursynów ze Stanisławowem to jest ciągiem jedny teren zabudowy. Liczymy na to, że ta współpraca zaowocuje, że ten chodnik będzie dalej budowany.
W odbiorze inwestycji uczestniczyli również dyrektor Zarządu Dróg Powiatowych w Kozienicach Marcin Łopuszański wraz z pracownikami, właściciel firmy Nefryt Marcin Jamka, wykonawca inwestycji, kierownik budowy Tomasz Sitek oraz mieszkańcy Ursynowa.